It's me, Mario!
Co mi, Mario?
Okie dokie.
Znowu gramy w Mario. Znów jestem dzisiaj z...
Zobaczę.
Jej.
Ale ty... Są kostiumy.
Idziemy na samą górę, bo nie skończyliśmy...
A ja chcę pieniążki.
Nie. Zabiorę ci wszystkie pieniążki.
I see!
Ja dwa.
Nie. Nara.
Hej, znowu otwórzy się.
A what?
Jej!
Nie wiem, gdzie jestem.
On zabierze sobie kamerę.
Idę powoli wokół schodów.
Hej!
Za mną.
Idę.
To jest zły pokój, do tyłu.
Nie tutaj.
A, to tutaj.
Tutaj pokój. Musi być. Tak.
A zobaczmy, jakie ten... To jest trzynasty świat.
Ile gwiazdki tam próbuję.
Chyba znowu musimy być duzi.
A będziemy robić w tym świecie wszystko, a potem tam.
Jak już się sobie jedną krzeskę, to musisz sobie...
Pięć małych sekretów. O, to jest łatwa gwiazdka.
A?
To, to jest chyba pierwszy. Tylko nie wiem, jak to zrobić.
A jesteśmy tak samo, tylko mali.
What? Czemu grzybek się pojawił?
Jestem odkryty i na to moc.
Nie. <laughs>
Ale się nie da wyskoczyć. Wiesz o tym?
Hmm, myślałem, że to sekret. A nie, czekaj, z drugiej strony to trzeba zrobić. A ja tu nie chciałem iść. Powrót.
Ja też.
Szybko, szybko.
Nie mogę tam wskoczyć.
Możemy tutaj po kolei iść, jak chcesz, co nie?
O nie!
Super Mario sześćdziesiąt cztery.
A tam a byłeś blisko.
Co to za pieniążek?
A teraz prosisz? Coś powie.
What? Teleport to był.
Szybko.
Niewidzialny Luigi chyba jest. O, uderzyłem cię, słyszałem. To jest bardzo dziwne.
Ale ja się ruszam, ale ja się nie mogę ruszyć.
To jest bardzo dziwne. Czemu Luigi jest niewidzialny? Dobra, tu jest pierwszy sekrecik.
Ja nie mogę umrzeć.
Tu jest drugi. Tam był trzeci. Z tej strony trzeba. Tak. Czwarty jest tutaj. Piąty nie pamiętam. Ej, Luigi żyje przynajmniej. <laughs> Myślałem, że koniec misji.
Ej.
Musisz jakoś do rury trafić.
Ale ja się ruszam.
Ruszysz się?
Nie wiem.
Możesz emotki robić. E, musimy wyjść z poziomu chyba. Tym razem nie z kim.
No spróbuję. Ale to też chyba nie sądzę.
A prawie zrobiliśmy całą misję.
Hmm. Tylko umarłem. Tak, to też.
Tu jest szybciej.
Ale my poszliśmy w inną stronę i było wolniej.
Ja mogę umierać, ty nie możesz. Śmieszne, co nie?
Aha, bo ty, ja muszę wejść do rury, a ty musisz... To nie doskoczyłem. O, ja to...
No po prostu tutaj trzeba na skróty.
Hmm.
Nie udało mi się.
Czy ty mnie bijesz?
No, nie mogę tam wejść. Jeszcze skacze mi na głowie. O! O, jesteśmy tu. Dobra. Pierwszy sekrecik. Drugi.
Ja wiem, gdzie jest.
Trzeci.
Ale wybrałeś go?
Czwarty jest tutaj. Gdzie armata?
A piątego nie wiesz?
Nie pamiętam. Chodź tam, nie?
Próbuję.
Luigi!
Ale się płynę.
Ja dawno emotek nie robiłem.
Ja też.
Tu gdzieś jest od armaty. O, cztery. O nie!
O.
Damn. Nie mogę z pompą pogadać. Tutaj chyba trzeba iść. Naprawdę nie pamiętam, gdzie jest piąty sekret. E, muszę skoczyć chyba. Wow.
O.
Czy tam jest gwiazdka? Na samej górze może? Aj. Ech. <laughs> Nie.
Te sekreciki są trochę głupie.
Jesteśmy przeklęci na zawsze. Nie, Mario? Tak, to był piąty. Można tu też uderzyć popą i wtedy woda spadnie.
Tylko teraz nie.
Dowiemy się, co to robi później.
A teraz trzeba tam skoczyć.
Zapiszę, bo zrobię coś szalonego. A nie chcę... Dobrze, że zapisałem.
A ty dlatego.
Nie można tam to lecieć. Chyba że... Czy to się da tak zrobić, jak ja chcę?
Nie, nie, to się. Dobra. E, trzeba ten guzik nacisnąć. Mario! Ty głupku! Mario!
Bo w sejdzie to jest zapisane.
Ja wiem, kiedy robię głupie rzeczy. Jest bezpiecznie. A, sto!
Tam jest jeden
sto gwiazdek! Na swoim to odcinek sto gwiazdek. Uhu!
To gwiazdek. Właśnie mam przesałam.
Dobra, teraz można robić... Nie wiem.
wielki.
Tylko dwie gwiazdki zostały?
Bo trzeba na wielkim trwa.
Czekaj, czerwone pieniążki. I boss. Okej, okej. Dobra, robimy... Nie, Luigi! Coś ty zrobił. Dobra, idziemy walczyć z bossem. Wiesz co ja chciałem, chłopciu?
To z tymi pieniążkami.
Oni dają pięć pieniążków, jak się pupą uderzy.
Wiem.
Już nie zrobimy tej misji. Dobra. Żeby walczyć z bossem, musimy wejść jakoś na tą górę. I tam jest taka dziura. A nie, to czerwone pieniążki będą.
Może sobie zabić kamerę, no bo mi się nie uda.
A, czerwone pieniążki można zrobić. Zaraz się tam pojawisz. Bo nie wiem, czy można wrócić. Chyba można. Eee, okej. What? Pudełko? Ha?
Pudełko.
Czy ja jestem pudełkiem?
Okej. <laughs> To było dziwne.
No. Czy ja byłem pudełkiem, czy ty byłeś pudełkiem? To był pudełkiem.
Ty byłeś pudełkiem. Gra nie wiedziała, co z tobą zrobić i zmieniła cię w pudełko.
<laughs> Uisi.
I ja się nie ścian.
Luigi, super pudełko.
Bo jeśli super pudełko sześćdziesiąt cztery.
Możesz niszczyć pudełko.
Czemu jestem taki malutki, a ty taki duży? O nie, ty też się robisz malutki. Nie.
A tu ci była mała dziura się.
Dobra, uderzamy pupą.
Ale ty uderzaj, bo ja się boję.
Pięć pieniążków.
Ja się boję. Ja sobie się...
Patrz, mamy dziesięć.
Nie.
I to jest sypa super magiczna. <laughs> O, jak się to robi?
Trzeba biegać naokoło, ale chyba się nie...
No, czekaj. Jedna osoba musi to robić.
O, to ty.
Dawaj. Jej, kasa. Au. Można iść dalej.
A, a co się stanie?
Już mamy dużo kasy. Nic się nie stanie. Ale on to i tak robi. Trenuje pośladki.
Wybiorę mocniej.
Musimy uważać na tą rybę, bo ona od razu zabija.
Mm. I może mi się
To jest Lakitu. On rzuca czerwonymi frajerami.
kulę demaskują.
Ale jeśli go zabijemy, to da nam pięć kasy. Czekam, aż to zrobi. Musi podejść.
Mm.
O. A powrót żółwia, który też daje pięć.
Prawie byłem obok niego.
No kurde, on ucieka.
Wow! <clears throat> Byłem obok...
On nie chce z nami walczyć nawet.
A ja byłem obok niego.
O! O dobra, jak rzuca czerwone, to jest okej. To znaczy, że chce walczyć. No dawaj, Lakitu.
A jeszcze
<laughs> No to jest śmieszne po prostu. Trzeba na niego skoczyć po prostu. No po... Jest.
udało mi się po tobie.
Ale kasy.
A tam tam mój brat
Łapiemy wszystko. Uważaj na to czerwone.
to nic nie robi.
On po prostu bije nas.
Hmm.
Tu, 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 tu.
Poczekaj, Mario.
Mario.
Ja próbuję pływać.
O, uwaga na ryby.
Nie umiem. Aha.
No tutaj jest ta armata, która nam by się przydała. Kolejne pięć pieniążków.
Tylko ja muszę to przejść.
Bardzo dobre. Jak chcesz, to możesz tu poczekać. Haja. A, to krzypuś. Nara. Nie potrzebujecie. czterdzieści trzy. No, jak się wie, że można takich zabijać, to naprawdę łatwo pójdzie.
A ile trzeba mieć?
Yy.
Sto?
Tak. Tak jak zawsze.
Hej.
O, żebyś nie skinął chłopciu.
A nie da się tak, kupon?
Dobra, poczekaj tu. Ja mogę umierać, ty nie możesz.
No to tylko czekam.
Bo jak umrę, to będę butelką.
Nie, będziesz niewidzialny.
Albo butelkiem.
<laughs> No. O, właśnie tak. Dobra, już jest łączone. Trzeba po prostu iść do innego świata. Nie to mi pieniążka, bo mnie popchnął.
Hmm.
No chodź tu, walczymy.
No mam od ciebie więcej pieniążków.
No i właśnie, jak gdzieś idziemy, to się zamieniamy pieniążkami. Trochę to nie ma sensu.
Hmm.
Zabiłem żółwia, z którym się ścigamy. <laughs> Okrucieństwo.
Zrobiłem tablet.
O, tutaj pójdę, żebyś ty się pojawił. Żebyś ze mną zbierał kasę. O, kolejny.
Spadłem. Możemy tam pójść.
Nie. Nie, chłopciu.
Nacisnąłem.
Pięć pieniążków. To mogło być. Nie wiem, czy to zrobimy teraz. Nie, chyba zrobimy, ale będzie trudniej. Kurde, chłopciu. To będzie naprawdę trudniejsze teraz. Będziemy musieli chyba iść po czerwone pieniążki.
O, teraz ty masz od mnie więcej.
No bo znów się zamieniliśmy kasą. Na górze jakoś. Wiem, że jeszcze na dole są te wielkie gumpa. To później można zejść. Dawaj, chłopciu, uda ci się. Wierzę w ciebie. Są tu w ogóle pieniążki? <laughs> On tam został.
Ale to się zostaje.
Już nie trzeba, chłopciu, już zebrałem.
Ej, a mi się to spałałem.
Uuu. Więcej kasy. Chodź, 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 chodź. Chodź, chłopciu. Idziemy na misję. O, dobra.
Tylko.
Pięć pieniążków.
Może się nacisnąłem. Ale mi się nie udało, daj trenuję.
Bardzo mało nam brakuje. Tak! Piątka. Stoję tu.
Ej, kto? Tutaj nikogo nie ma.
Teraz wybieraj. Zbieramy czerwone pieniążki albo walczymy z bossem. Co wolisz?
Mm, nie wiem, cokolwiek, co ty chcesz.
A jesteśmy, jesteśmy już mali, to możemy zrobić
Jak? Poza?
e, te czerwone pieniążki. Żeby walczyć z bossem, to musimy być duzi.
Au.
Najpierw. Będziemy musieli się jakoś z armaty wystrzelić. Albo po prostu muszelkę mieć. Hmm.
Ja już się
Albo dzikie triki, co chłopciu robi. To może zadziałać.
sobie co zrobić?
Tam na, na to drzewo musimy.
Ja go nadepnąłem.
O, chyba się nie da, za wysoko jest. Trzeba armatą strzelić. Dobra, idę do armaty. Tu jest. Uuu.
Ja też tutaj przyszłam.
Gdzie idę?
Cześć, witaj.
Ja już tam idę.
Tak.
O. Siema.
A co ja mam zrobić?
No, przestrzelić.
Pomóc ci. Ale ja. Ale nie widzę kamery.
Tylko... Czekaj, już idę do ciebie. Eee, musisz jakoś tak... Nie wiem, gdzie ta armata celuje. A po prostu strzel. O. To drzewka? <gasps> Udało ci się.
Ale mam nie zejść tutaj.
Aku jesteś perfekcyjnie tam, gdzie miałeś być.
Jestem na odnosie jest.
Jak mi się nie uda, to ty tam pójdziesz. O, mi też się chyba uda.
Tylko żebyś teraz nie spadł.
Dobrze, teraz musimy tutaj powoli.
Nie, ja sobie spadnę.
Ojej.
Nie.
Nie.
Nacisnąłem na kulę.
Muszę mieć kamerę.
Nie pięknie się go.
Dobra. Dobra, teraz nie skiń, chłopciu. Od razu. Wszędzie dziury tu są. <laughs> Jak kozak. Pierwszy pieniążek. Wrócę kamerę.
Nie, nacisnąłem A.
Nie. Tu jeszcze chyba niebieskie pieniążki są. W sumie ten poziom to dużo ma kasy. Sześć. Ale to straszne jest, co nie?
Może zapis. Można zapisać. Awaryjnie. Jak nic się nie stało, to można zapisać.
Jeden czerwony gdzieś został. Tutaj? Tak.
Wojtek sztuka odbijania. Którą ja umiem. Odbijać się. I to jest dla mnie bardzo łatwe.
Błyskawicznie zawróciłem. Teraz został nam tylko boss.
No, idziemy do Polski.
A teraz ostatnia gwiazdka wam została.
Tak.
Tak.
Jaka z płosem?
Tak.
Znów będziemy tuzi.
Bardzo dziwna nazwa gwiazdki.
Czyli co? Uuu! Nie zrobiłem.
Nie.
Ja weszłam.
Wszedłem. Znów tam na górę, na skróty pójdziemy.
Bo to ty wejść.
Aj. No. To jest zadanie dla Luigiego, bo Luigi wyżej skacze.
Bo to ty to możesz zrobić sam, nie?
Wszedłem. Nie.
Powiedzianie się tak.
Nigdy nie zrobimy tej misji. W takim tempie.
Jak się ty, ty możesz sam, nie? To zrobić.
A. Udało mi się. Dobra, teraz trzeba tutaj po prostu na górę. Ała!
Hmm.
Atakują mnie wszyscy. I tu uderzyć, żeby woda spadła. I teraz musimy się zamienić w małych.
Ja będę.
Mhm. I tam musimy iść.
A ja będę z tobą to zrobić.
No.
Mm. Mogę po prostu się złapać, jak dwa razy skoczę. Poczekaj. <laughs> Złapałem. To jest trochę. Ale poczekaj.
Czy Luigi pierwszy raz przyjdzie na sam szczyt góry? I tutaj pójdziemy.
A to się nie da spaść?
Da się spaść. I tu jest gdzieś dziura.
Eee, wypchnąłeś mnie. Da się wyjść? Da się.
Jesteśmy tu na zawsze.
A co trzeba teraz zrobić?
Walczymy z nim. Na jego głowę!
Pada na jego głowę trzeba. Skoczyłam. I kilka razy skaczę na nim.
Wkurzył się. Teraz naprawdę się wkurzył. Robi fiku-miku.
A to nie się uda?
Przez przypadek go uderzyłem. Skinął. <laughs> Co za łatwy boss.
A,
Zmienił się w małego. On jest teraz popaskiem, patrz co zrobi.
a jak chcesz zebrać pieniążki?
On dalej żyje.
A jak chcesz zebrać pieniążki, chcesz mi...
No i to jest ostatnia gwiazdka w tym świecie.
Mhm. Ostatnia gwiazdka. Luigi możesz złapać, bo chyba nie złapałeś dziś żadnej gwiazdki.
Tak.
Mama!
Biegu bisi się się.
Idziemy do kolejnego
A co?
świata.
Możemy iść wyżej. Pokazać tylko, co jest tam dalej. Bo tu już wszystko zrobiliśmy.
To ja
Teraz będzie czternasty świat.
Barbuzy.
Jeden z najtrudniejszych. Albo czternasty, albo piętnasty. Masakra. Aura.
Czternasty.
Ui. Drzwi się powoli otwierają. O, Luigi, chodź pogadamy sobie z tym grzybkiem. Dawaj. Dawaj gwiazdkę. U.
I bardzo łatwo jedna gwiazdka, bo jest najłatwiejsza.
Bardzo łatwa gwiazdka.
Hing hong, hong, hing.
<laughs> Dobra, mamy sto cztery. Czyli czternaście zostało nam w poziomach, jeden w sekretnym i jeden u Bowsera.
Uuu.
Tego nie będziemy chyba robić. Zostawimy to w kolejnym odcinku. Jak o tym myślisz? Bo już jest długi ten odcinek.
Tak.
A, to do zobaczenia. Cześć!